No i
Zaczynamy ten odcinek. <laughs>
jedziemy na farmę dyniową dzisiaj. Zobaczymy, co tam można. Raczej ja już tam byłam kiedyś, ale w sumie nigdy się nie skupiałam, co można tam kupić. Bardziej byłam sobie pochodzić. Ponoć w tym roku mają otwartą kuchnię polową. Jedzenie z dyni typu zupa z dyni.
Wszystko, co możecie spróbować z dynią.
Ponoć, z tego co widziałam, ale to zobaczymy, zbadamy temat. Jedziemy jeszcze po Marcelinę, która jedzie z nami i, i w sumie mamy przed sobą godzinę drogi. To jest.
Jedziemy. Farma dyni. <laughs>
Te ładne, nie? Bo te.
Ale trzeba wziąć trzy takie duże.
Te. Albo te, albo te. <laughs> Trzy dyszki.
Co, będziecie coś tam puścić?
Nie, na, na ogródek cały, na dekorację musimy wziąć do filiżanki.
O, zajebiście, no.
Ale fajne tamte są też po pięć dyszek takie duże, nie?
No. To są takie classy Halloween, no
No trzeba wziąć.
Tak.
nie?
Ale trzeba wziąć parę takich, dwie takie większe.
Te, te białe też są fajne. A te? A te też są takie mini, a są takie ładne kształty.
No. I to jest taka też właśnie taka, taki ładny odcień, nie?
Kobietne. Tak.
Taki pastelowy.
To jest sklepik. Liśnie uśmiechnięte.
Ale ja ją biorę.
Co robisz?
Chciałam ci nagrać, jak idziesz.
<laughs> O, jak fajnie. <laughs> Fajnie.
No.
Kto chce tu zdjęcie, będę robić. Myśleć, bo się wygłupię jeszcze.
Wiesz co, to trochę wygląda jak jarmużowato? Tylko fioletowy jarmuż?
No.
Też mam się.
To bardziej jak jarmuż. A to może jest...
Jarmuż to jest. Jarmuż, tak wygląda z tyłu?
<laughs>
Ma coś na coś dla ciebie takiego.
Tak, ja to zobaczyłam z daleka.
I jakieś, ale w ogóle, że te nie są białe, to ja tego nie rozumiem.
Ale ci ładnie niebo pokazuje na tym.
Co to jest?
To muszę nagrać.
Inspiracje do nowego ogródka. Ej, to jest piękne, nie? Co to jest? Ciekawe, co to są za te. Nie ma podpisane gdzieś?
Szkoda, że... No właśnie szkoda, że nie ma tu jakichś takich tabliczek, nie?
Mega spokojnie, to są takie, mega, takie ala, że, takie ala suche, nie? Miejsce na takie foteczki.
Nie, co ty, jeszcze nie, jeszcze mamy czas.
Czujesz zapach? Jesteś na dobrej drodze. Zapraszamy do namiotu. <laughs> I to, co lubimy najbardziej, strefa gastro.
Po to przyjechałeś raczej.
<laughs> Po, po, co, po co jechać prawie sto kilometrów po żarcie?
Po jedzenie.
<laughs> Spooky, spooky skeleton.
Mhm.
Gulasz, ciasto, kukurydza. Co bierzemy? Yy, ja będę brać yy, dynię pieczoną z karmelizowany orzech włoski. Oh yes.
Gdzie to widzisz?
Sold out. O nie.
Co?
<laughs> Mam pecha.
A co macie sold out?
Kukurydza też jest sold out. Mogę sobie to nagrać? Jak macie tutaj? Nie, to górę tylko. <laughs> Ale pyszności nam pan przygotował. To jest ten gulasz, nie? Nie, krem z dyni. A ten gulasz na przykład jest wege?
Wegański całkowicie.
O.
O!
Widzisz, trzeba dopytać.
Mleko kokosowe, papryka słodka, wędzona, batat, dynia, muskat francuski dokładnie.
A to ja to tak domyślnie.
Uuu.
To teraz jestem skonfundowana. <laughs> Teraz już nie wiem, co wziąć. To jest nie?
To jest krem z dyni, a tam jest kre- y, gulasz. I ciasto bez dyni.
A jakie ładne,
Ale piękne.
Mamy gulasz, proszę
no.
O.
bardzo.
Dobra, to ja jednak chyba wezmę ten gulasz. Jest wysoko.
A, tak. Kremik z dyni. Gulasz wege to był, nie?
Wegański z dyni.
I
Trzeba zrobić. Jest słonko.
Słoneczko już zaszło. Zaraz kupimy dynię.
A jeszcze trzeba kupić dynię.
Za godzina? Jeszcze jest godzina.
Tak? A, a o której jedziemy? Do której tu jest?
No jak, zaraz. Do osiemnastej chyba. Mam nadzieję. A jak wychodzimy, można wziąć sobie dynię. Jaką biorę? Która się do ciebie uśmiecha. Do mnie chyba się ta uśmiecha.
Chcę jakiegoś malucha.
Ta do ciebie? Tu są takie maluszki.
To fajna, bo jest taka bardziej kremowa.
Tu są jeszcze i tam są jeszcze.
O, tam jest zielona. To w jakich kolorach będziecie robić ten dekorację?
Tam jest wszystko miks. Tam jest bordo, pudrowy róż, brudny.
No to dobrze.
A, a myślałam, żeby też wziąć też takie, te widzisz, te takie płaskie pastelowe tam.
Trzeba się tych dużych weźmie. No to dobra, a te?
Takie, to te?
Albo białe, o.
O.
Te są fajne, nie?
Ładne są.
Po ile to są? Po dwie dyszki.
Nie wiem, czy tamten kolor nie jest ładniejszy, że masz, widzisz, więcej żółci, więcej zieleni.
Ten? Ten?
Nie, po prawej, po... O, no, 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 no. Tak mi się wydaje, bo są takie wyraźniejsze kolorki. Uuu. <laughs>